Siemka wszystkim, tu LYSERpL. Zgodnie z obietnicą pojechałem dzisiaj po tego multipacka. Tego obiecanego wczoraj. Jest chyba jeszcze z 5, ale patrzyłem wszystkich, jest przynajmniej jeden limit, którego mamy. Są tu dwie limitki. Mówiłem wczoraj, jakie są. To jest to Francesco Totti z Romy, legenda grająca, i Arjen Robben. Patrzę na ich statystyki, obydwie mają słabe, więc no wczoraj sobie zacząłem grać w ten kody. Ibra, Bale, Götze, Ibra, Bale, Götze. 3 otwiera Kacper, 3 otwieram ja. Kacper otwiera poza kadrem, potem na końcu pokażemy, co tam jest. Ja ciągle żyję w oczekiwaniu na startery. BB, to jest jakieś logo. Milanow, Mignolet, Benfica, powtórka. Diego Capel, nie wiem. Double Trouble! Double, double Trouble z Manchesteru City. To jest Silva Aguero, drugi double w mojej kolekcji. To była paczka z Ibrą. Tu mamy Götzego. A już Lady Team nie chcę, już jak będę widział na końcu jakieś napisy, to tego nie chcę. Tutaj Klisen. Royce'a chyba trafiliśmy. Artur. Carlos Tevez, bo nie miałem tej bazówki. Marco Reus Master, Bayer Leverkusen i to jest Eric Durm. Wszystkie trzy to są powtórki moje. Durm chyba też był. Nie jestem pewny, ale chyba tak. Dobra. Ostatnia paczka moja. Kasper już otworzył. Pokażę zaraz, co Kasper trafił. Tam coś złotego na końcu. Chyba fans. Mehmedi. Mehmeti. Lorente powtórka. Aubameyang powtórka. Santana powtórka. CSK powtórka. I to jest Van Rijn, czego mieliśmy chyba powtórkę. No i co tutaj trafił Kacper? No, Kacper wygrał. Przyznaję się, że Kacper chyba wygrał. Daniel Sturridge, Master, Praet powtórka. Nie, nie było go. Game Changer Lionel Messi, czyli to jest taki jakby topek. Tak jakby topek Messi. Nie ma dobrych statystyk wcale. Barcelona, logo było, chyba trzeci egzemplarz już. I Trophy. 1 na 50 paczek, więc bardzo dobry wynik. To jak się często trafiają Game Changery? 1 na 19, a mój double 1 na 35, więc teoretycznie double jest rzadszy. No, ale i tak box świetny, nie? Multi. No fakt, kilka powtórek, ale fajne limitki. Limitki, głównie kupuję dla limitek, bo przynajmniej wiem, że mam dwie, których już nie miałem, więc nowe karty. No i tutaj bardzo dobrze. Dzięki wszystkim za uwagę. Czekajcie na kolejne filmiki, bo na pewno kolejne będą. Trzymajcie się, dzięki bardzo, cześć.